Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy bardzo prosty przepis na przekąskę włoską, a nazywa się bruschetta. Żeby przyrządzić ten bardzo prosty przepis, będziemy potrzebowali 3 średnie pomidory, które zaraz pokroimy w drobną kostkę, bagietkę, którą też ładnie pokroimy, czosnek, przeciśniemy przez praskę, bazylię. Będzie nam potrzeba około 12 listków bazylii, którą ładnie posiekamy. No i przyprawy to jest majeranek, sól, pieprz, ocet balsamiczny, no i oliwa z oliwek. Także nie pozostało nam nic innego, jak zabrać się do dzieła. Jak widzicie, bagietka jest przygotowana, położona na blachę, pod spodem jest jeszcze papier do pieczenia. Ustawiamy piekarnik na 220 stopni Celsjusza. Czekamy, aż nam się rozgrzeje, a my teraz zabieramy się za pomidory i dodajemy do nich pieprz, sól, majeranek, ok, bazylia posiekana, czosnek naciśnięty przez praskę, no i oliwa z oliwek. Ok, mieszamy to. No i będziemy czekać, aż nasza bagietka ładnie się upiecze. Jak widzicie, moja bagietka już wylądowała w piekarniku. Pieczemy tak od 5, może do 8 minut, a w zasadzie ta bagietka musi nam się zarumienić, a my spotykamy się w scenie końcowej. I proszę bardzo, moja prosta przekąska z Włoch jest już gotowa, bruschetta. Na sam koniec polałem octem balsamicznym. No to co, próba generalna. Toż to jest przepyszne. Z tego miejsca także chciałem pozdrowić Tomka z Włoch, z kanału Tomasz Film Creative. No i co? Ja powolutku będę się żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnych odcinków. Na razie, cześć!